Dlaczego mężczyźni tak często cierpią w ciszy i nie proszą o pomoc? W gabinecie często słyszę, szczególnie od mężczyzn: nie mogę się rozsypać, muszę być silny, nie mogę sobie pozwolić na słabość. A co jeśli ta siła to pułapka? Ta książka, która jest nowością na rynku, Zdrowie psychiczne mężczyzny, w brutalny, ale szczery sposób pokazuje, czym jest cicha autodestrukcja u mężczyzn. Znajdziesz tu m.in. o męskim stresie, depresji u mężczyzn, o współczesnych problemach psychicznych i nie tylko mężczyzny w dzisiejszych czasach, zaburzeniach odżywiania, problemach seksualnych, szeroko omówienie zaburzenia borderline u mężczyzn, opresji społecznej i kulturowej na mężczyznach, o PTSD i traumie u mężczyzn i skutecznych sposobach, jak sobie radzić. Znajdziesz tutaj opisy realnych przypadków, realnych mężczyzn, w których możesz się odnaleźć, konkretne narzędzia do pracy. To jest to, co lubię w książkach najbardziej. Rzetelna wiedza naukowa na temat danej rzeczy czy funkcjonowania, plus konkretne narzędzia, co z tym zrobić, a nie tylko opisać dane zjawisko. Jeśli jesteś mężczyzną, terapeutą, przyjacielem, ojcem, synem, wnukiem, przeczytaj tą książkę. Jeśli jesteś kobietą, żoną, przyjaciółką, córką, wnuczką, przeczytaj tą książkę, żeby lepiej zrozumieć. To wiedza, która może uratować życie niejednej osoby. A statystyki są nieubłagane. Najwięcej samobójstw w Polsce popełniają mężczyźni. Dziękuję wydawnictwu PWN za możliwość zrecenzowania tej książki, ponieważ jest to jedna z pozycji, która naprawdę dużo może wnieść do życia każdego człowieka. Link do kupna książki wraz z kodem rabatowym, który przygotowałem dla Ciebie, znajdziesz w opisie tej rolki, tego filmu.